Dobra.
I jest z nami Czarny Polak, dzień dobry.
Witam serdecznie, tej strony Czarnego Polaka, gościa, który odprowadził pierwszego panela. <laughs>
No właśnie, jak w ogóle twoje wrażenia tutaj z tego starcia pierwszego z Tomkiem Olejnikiem?
No powiem ci takie, no kurde, muszę...
Drugie już.
No drugie, no właśnie drugie. Musiałem, po, kurda, postarać, kurda, żeby się pokazywać. Niektórzy, bo pisali do mnie na Instagramie, e, słabo wiszłeś, nie pokazywałeś, ty na TikToku nie jesteś tak i tak dalej. To ja, kurda, się postarałem e, googlować trochę, <laughs> żebyś wiedzieć więcej od mojego przeciwnika i dostać kilka wiadomości od koleżanki i tak dalej. To brałem wszystko, żebyś prowadzić tego panel wtedy, nie?
A słuchaj, yy, wiesz, że to Tomek Olejnik to jest legenda freak fightu.
Wiem, to jest legenda, ale jak przegrasz, no jak przegrasz. A ty jak ty uważasz, że on ma jedno wygrane z Robalini, a Robalini to jest i jak zwykła kobieta, mogę tak wam mówić.
Ale
A ja, ja mogę taki zrobić, jaki, a jaki Prime się zgodzi. Może tu być Olejnik, a tu Robalini i pobije dwie od razu, nie?
na razie nie walczyłeś, a jesteś już faworytem pojedynku. Jak to się stało?
No, no, ale powiem ci tak, jestem faworytem, bo ja o, umiem się wypowiadać, zawsze mamy argument na swoje przeciwniki. Po prostu jak byłem na konferencji, to ja nie, nie postarałem się posłuchać. Uważałem, że kurwa Olejnik jest za, kurda, jest zajebiste i tak dalej. Ja powiedziałem, dobra, nie będzie szukał na niego argument, po prostu będzie siedział w domu. Na pierwszej konferencji byłem z żadny argument, ale on po prostu pokazywał, może mnie zgaszyć, nie? A ja powiedziałem, jestem najlepszy, może jestem za granicę, będzie problem, żebyś powiedzieć coś i tak dalej, ale będzie poszukał więcej na swojego temat. No tym razem poszukałem wszystko i pokazywałem wszystko i wiesz, tak jak wyszło, prowadziłem pierwszy panel.
Słuchaj, yy, pytałem się Olejnika, czy on nie ma kompleksu ciemnoskórego, bo wiesz, jednak kurczę, to jest tak, że pierwszy raz stajesz naprzeciw zawodnika, który jest egzotyczny, tak? A ty, a ty, a ty na przykład obawiasz się bić się z Olejnikiem z tego powodu na przykład?
Wiesz, powiem ci tak, ja mam dystansję od tego, o, osoby, które są z rasystami mnie. Po, po prostu powiem tak, oni komentują, hejtują, no.
Nie, nie o tym mówię, tylko mówię o tym, że...
No olejniki, ja wiem, to chodzi o olejniki, z nie z rasystą i tak dalej, to wiązania to jest z hejterem. Żeby się on być na przykład rasysta, to muszę mieć hejter, o który piszą do niego. On po prostu nie ma nic do mnie. On pisał do mnie, pokazywał swoje waga, ile on waży, ale on waży więcej ode mnie, ale ja tak pokonam go i, i tak dalej, nie? Ja byłem tutaj z wszystkie argument, a dowód miałem na telefonie, nie wiem, czy oglądaliście moje konferencje, ja pokazywałem nawet dowód, bo ja nie gadam tak głupotę bez dowód, ja wolę gadać z dowodem, nie?
Tak, widziałem.
Bo to kurde nie ma sensu na przykład jak gadam farmazonę i nie mam dowód, nie?
Słuchaj, jaka jest twoja historia i, i tego, że tak dobrze umiesz polski?
Dobra, powiem ci tak, ja przyjechałem właśnie tutaj w Polsce.
No. Kiedy?
E, to było cztery lata i kilka miesięcy, nic w- dokładnie nie pamiętam.
I tak szybko nauczyłeś się języka?
No, powiem ci tak, ja szybko się, się nauczyłem, bo ja miałem dziewczynę. Ja kurda wtedy jak nie poznałem języki, ja wtedy już miałem dziewczynę.
A...
E, To było w związku w tłumaczenia, rozumiesz to?
Czyli już muszę... No...
No, e, muszę wchodzić, no, translator, nie?
Translator Google.
Tu piszę, kocham cię, a ona widzę, o kurde, on mnie kocha i tak dalej, tak było, nie?
To, to i dla niej nauczyłeś się języka.
No, też trochę nauczyłem po portugalskiego, ona wie coś o portugalskiego, ale ja więcej umiem od niej, nie?
A skąd ty w, w ogóle pochodzisz tak dokładnie?
Ja, ja właśnie mam pochodzenie z Angolii.
Czyli strefa francuska?
Nie, to jest afrykańskie, nie?
Ale w sensie języki.
Ja, nie, ja po francusku, to jest portugalski, bo ja po francusku nie rozumiem w ogóle, nie?
Bo portu, portugalski? Czyli portugalski. A portugalski znasz troszkę?
No, no, ja znam bardzo dobrze portugalski, mogę pisać nawet, jeżeli będziesz mi poprosił o coś, to ja piszę na luzie, bo ja mam pochodzenie z Angolii, umiem mówić po portugalsku i wiesz, tak jest, nie?
A jak się w Polsce w ogóle podoba tutaj kraj?
No powiem ci tak bardzo dobrze.
Wszyscy już się znają teraz.
<laughs> Oczywiście, zawsze tak.
Nie wiem, czy ty znasz kraj, ale ciebie wszyscy znają.
No, no kurde, teraz nie, ale powiem, że tak, ja podróżowałem już po całej Polsce, ja mogę mówić z połowy polskiej już znam, nie? Połowy polskiej już znam. Ale niektórzy nie rozpoznają, ale niektórzy rozpoznają, bo taki jest fame. Niektórzy cię rozpoznają, nie i tak dalej, nie? To ja powiem, na razie nie jestem fame, po prostu popularnie gościu, nie? Bo występuję na Prime i nagrywam swoje live na TikToku, czuję się po prostu popularnie, ale nie sławny.
A powiedz, yy, znajomi z kraju piszą od, do ciebie z Angolii i mówią, ej, yy, ty, ty, ty w Polsce, <laughs> ciebie wszyscy w Polsce znają. I masz takie, dostajesz informacje?
O. No, ale powiem ci tak, właśnie przed chwilę przyjechałem znajomi, oni będą tutaj wszystkie moje ekipy, czarne skórę, na moje walkę i zobaczcie, jak tu będzie jazda, wiesz? Wiesz, jak on mają plan, jeżeli przegrywa, to on pogonał olejki, ale ja, ja na to się nie pozwolę i powiedziałem na spokojnie i tak dalej. To jest kurda freak fight, nie przegrałeś, to przegrałeś, ale ja nie przegrywam, popatrz na moje ciało, popatrz na olejniki, a on nawet to nie, nie potrafi zrobić, bo gruby jest.
Nie, no coś tam potrafi chyba, nie?
Potrafi?
Walczył o paski jednej organizacji.
A, a jak e, Fame walczy o pasy?
Fame M M A. O pas, tak, to on?
Nie czytałem o tej informacji.
Nie? To widzisz, masz nową informację.
I...
Walczył o pas z Malczyńskim.
Dobra. Dobra, ale przegrał.
No dobra, ale, <laughs> ale o pas.
Ale to, ale niestety to nie liczy. <laughs>
Słuchaj, to ja ciebie zapytam.
No.
Eee, Angola przy latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ciężka wojna była, tak?
Bardzo ciężka wojna była, nie?
Jak w ogóle tam sytuacja teraz?
E, sytuacja to było najgorsze, bo mój wujek mi wpowiadał, jak, jak tam się stało, że zabili i tak dalej.
Straszna ta wojna była.
No, bardzo, bardzo strasznie było tą wojnę, nie?
Do dzisiaj ludzie pamiętają, gdzieś dzisiaj spokój już troszeczkę?
No, no tak, pamiętają ludzie, które mają ponad osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, nie pamiętają o czym, bo to było jej, e, jak się mówi, młodość, na przykład a czas, które jak tutaj w Polsce, nie? Jak masz szesnaście, musisz chodzić na imprezę i tak dalej, domówkę i tak dalej, to co samo jak ich, nie? Oni mieli po prostu strasznie wojna i wiesz, tak się skończy, nie? I chujowe było dla nich, nie?
Zostajesz tu w Polsce, czy wracasz później kiedyś do kraju?
Ale powiem ci tak, tak mi raz, że planuję zostać, bo ja muszę pokonać Olejnika, Robalini, <laughs> Adrian coś, idzie po bagietę. Wiem, że jest ciężko, ale idzie po bagietę.
Dwóch pierwszych mógłbyś, powiedziałeś, że mógłbyś pokonać od razu, jeden po drugim, tak?
Nie, ale jeden po drugi to mi chodzi o Robalini i Olejnik. To ja kurwa dwu na jeden to na luzę.
No tak, tak, tak.
Ale bagieta kurwa, da, popatrz.
Da, dałbyś radę? Nie, no bagie, bagieta tak, ale powiedz mi, ty wcześniej coś miałeś do czynienia z, ze sportami walki?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze, no kurwa właśnie miałem, bo kopnięcia to ja już od dawna umiem i na przykład tak kurwa prowadzić, jak widzisz, to jest proste rzecz. A Olejnik nawet nie potrafi, bo on tak się bije. A po co to jest?
Unikalny styl. Dobrze rozumiesz polski.
No, no, ale kurda, co to jest? No, jak prawdziwy człowiek, to muszę utrzymywać tu, żeby się bronić i drugie tu.
Tak.
Ale muszę prostować, a nie jaki on walczy, tak. A co to? To jest kobieta czy co? No, ale on kurda musi pod, postarać zrobić kilka rzeczy, na przykład, a, no kurda wskoczysz jak małpę, ale on nie potrafi.
Podbródkowy podobno. Kurde, sprawny jesteś.
Bo gru... No, bo grubasy jest. Zobaczycie to pierwszego lipca. Jutro będzie piątek, a pojutrze sobotę.
I będzie ten, będzie ten słynny pogrzeb.
<laughs> Ale kur...
Ty pamiętasz, co ty miałeś tym pogrzebem tam iść?
No, no, no.
Na M M A V I P, tak?
Ja byłem w, właśnie...
Teraz, teraz też tak będzie?
Ale kurda, powiem ci tak, tu będzie lepiej.
Lepiej?
Będzie. Widziałeś, jak prowadziłem pierwszy panel, ja ci mówię. Jak ja coś ci mówię, to ja mogę ci obiecować. Ja prowadzę tą walkę, a on będzie przychodził do mnie, ale ja po pierwsze gonię go tylko po kopnięcia, bo możemy kopać ile chcemy.
Tak, tak.
Rozumiesz? Kopnięcia i on kurwa już będzie leżał jak menel wtedy. Bo on, on szybko się męczy. Nawet ja widziałem na face to face, ja kopałem go, on się zmęczył już od razu. Później spróbował mnie kopać.
Widziałem to kopnięcie.
No, a nawet nie bolało, bo ja powiedziałem, nie bolało mnie, jeszcze raz. Ale kurde, nie było drugie face to face, bo ja zawsze jestem gotowy na face to face.
Jutro będzie.
Jutro będzie.
Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dzięki za sympatyczną rozmowę.
Dobra.